No leża sobie w cieniu, leża i słucham, jak pazury rosną. I myśla, kurde, jak się tu z tej biedy wykopać. Ach, godą wstaja. Ida, kurczę, coś z tym zrobić. Dzwonia do kumpla z Pakistanu. Kurczę, w domu go nie ma. Będę mu musiał list napisać. No, pisza mu, pisza. Tylko mój pakistański to nie bardzo, kurde, jest taki, wiecie, o co chodzi, nie? No, napisałem mu tu, przyślijcie jakiego pomysła, bo bieda jest, nie ma co jeść. Podpisany wujek Zygi. No, poleciałem jeszcze szybko, kurde, ten list wrzucić na poczta. Ściachany jestem jak pieron. Ale godą, kurde, czemu prędzej wyśla, tym, kurczę, wiecie. Może co z tego będzie, kurde. Bo bieda jest taka, że kurczę, no nie da się wytrzymać. No patrzcie, patrzcie, jest, jest. Jestem cały pod wrażeniem. Przyszło. Paczka z Pakistanu. Już tu, kurczę, unboxing robimy. Tylko muszę ta kamera jakoś tak postawić. Już się będzie działo. Może przyjdzie rozwiązanie na wszystkie problemy, kurczę. Patrzymy. Napisał tutaj mój adres. Widzicie? Patrzcie, jak to fajnie zapakowane. Kurczę. Aha. O kurde. Ale jestem pod wrażeniem, kurczę. A? O, list mi napisał. Patrzcie, że bardzo mnie pozdrawia, że to jest rozwiązanie na wszystkie moje problemy i biedy już nie będzie, napisał. Patrzcie, patrzcie, muszę sobie to odłożyć, co mi to wiatr nie porwie. Patrzcie. Patrzcie, patrzcie. Co to może być, kurde? Patrzcie.
Patrzcie. 1 cent to jest. 1 cent na szczęście mi przysłał. Ale ja coś tu widzę, że on napisał. Ja tu to napisał. Tu to napisał, że trzeba to zasadzić. Ja tak zrobię. Ja to zasadzę. No, znalazłem tu taką doniczkę, bo oni lubią takie różne kwiatuszki, takie dziędzioły lubią, nie? Takie, kurde, wiecie, o co chodzi, nie? No i dobra, mam tu taką doniczkę. Jak napisał, że trzeba to, kurde, zasadzić, to to zasadzimy, nie? To damy na środek. Trochę to tak zasypiemy. I zaraz to jeszcze podleję. Dobra, poleciałem po woda, zwykła woda to jest. Nic specjalnego. No. Piję. No niemożliwe, patrzcie. Dziebko to było tylko w ziemi. Patrzcie, co z tego wyrosło. Patrzcie. Po paru minutach normalnie nadziwić się nie mogę. Co to się stało z tym? Po pół godzinie, patrzcie, co się z tym stało. Patrzcie, 45 minut i wypuściło dwa listki. Widzicie to? Patrzcie, co się dzieje po godzinie. Toż to szok, kurde. Widzicie to? Normalnie szok, kurde. Jak to pieroństwo rośnie. Patrzcie, co się z tego stało po 5 godzinach. Liście zaczynają opadać. Normalnie liście zaczynają opadać, kurczę. Jestem w szoku. Będę mu musiał podziękować, kurde. No wybawił mnie z biedy nareszcie, pieron. Że to normalnie, kurde, rośnie. Zobaczcie sobie to. To normalnie rośnie. Już nawet tego nie podlewałem za dużo, bo go przebierę. Toż to szok, kurde, ludzie. Szok. Ale fajna doniczka, nie? Żem taką, kurde, najlepszą wybrał. Godą, żeby było bogato.
Także jak widać, puściło też nasiona. Te nasiona będzie można u mnie kupić w sklepie internetowym. I teraz się zastanawiam za cena, żeby ludzi nie wystraszyć. Nad ceną się zastanawiam. Ja myślę tak, no, za jedne nasiono 10 euro plus wysyłka. No bo wiecie, ja nie będę do tego dokładał, kurde. Także jedne nasionko 10 euro. To mi się wydaje jest przystępna cena. Nie? A to wygląda jak 40, nie 40, tylko 10, 10. Ja nie jestem, kurde, żadnym tam, wiecie o co chodzi. No ale z biedy się trzeba wykopać. A pod filmem wrzucę wam link do Adama Maszynotwora, bo on też tam jakieś, kurde, paczki z Pakistanu dostał. Wiecie, że on, kurczę, też się z biedy wykopuje, bo wyprodukował urządzenie, ale jakie, to se zobaczcie, kurde, w linku w opisie na dole będzie. To jest dopiero patent. He. Ja wam godam, ten Pakistan to nas, kurde, uratuje. Magnesy zamówił, magnesy, tyle mogę zdradzić.